Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. <laughs> Okej, siemano. W dzisiejszym odcinku, żeby trochę odpocząć od tej całej zarazy, to zajmiemy się miłością. Love is in the air. Dziś, dziś różowe okulary, no bo wiadomo, temat miłości, więc trzeba patrzeć na świat przez różowe. U mnie schemat wygląda mniej więcej tak. Pierwsze trzy miesiące różowe okulary, kolejny czas po pierwszych trzech miesiącach opadają. Niestety, nie wiem jak to się dzieje, ale tak się dzieje. No dobra, to może zacznijmy od tego, że w Azji jestem już sześć lat. Byłem w trzech, można powiedzieć, poważnych związkach. Poważnych mam na myśli normalnych, bo miałem jakieś tam jeszcze przelotne znajomości, zauroczenia, że tak powiem. No ale byłem w trzech związkach, każdy trwał około roku czasu. No i moje wnioski subiektywne plus obiektywne spojrzenie na jakąś tą całą sytuację tego jakby międzykulturowego, międzynarodowego i międzywymiarowego nie. O, o, o miłości między kosmitami a ziemianami będziemy rozmawiać w innym odcinku. <laughs> Wiele osób przylatuje do Azji, na Filipiny, do Tajlandii, gdziekolwiek indziej z zamiarem znalezienia sobie dziewczyny. Mówię tutaj o facetach, no chyba że mamy na myśli jeszcze jakieś lesbijki. Ale ogólnie jest to taki bardzo często spotykany fenomen. No i głównie do tych osób jest kierowani, kierowany ten film, bo chciałbym wam troszeczkę, panowie, chłopacy, chłopcy, yy, rozświetlić sytuację, żebyście uniknęli lub przynajmniej spróbowali uniknąć podstawowych błędów i mieli troszeczkę jakby szerszy światopogląd na to, jak to wygląda w rzeczywistości. A wygląda to tak. To nie jest tak, że wszystkie Azjatki lecą na białego mężczyznę. Ja osobiście zaobserwowałem pewną zależność i ta zależność z mojego subiektywnego punktu widzenia wygląda mniej więcej tak. Dziewczyny z prowincji, z wiochy, biedne, dużo bardziej lecą na białasów. Dziewczyny z miast, wykształcone, o właśnie, te z prowincji jeszcze często niewyedu- niewyedukowane. Dziewczyny z miast wykształcone, z karierą jakąś tam, wyedukowane, dużo mniej lecą na białasów, co nie zmienia faktu, że również zdarzają się takie, które są zainteresowane związkiem z mężczyzną obcokrajowcem, że tak powiem. No i też nie zmienia faktów, że dziewczyny ze wsi są takie, które w ogóle nie są zainteresowane jakimś tam związkiem, relacją z białym człowiekiem. Dlaczego jest tak, jak jest? No to myślę, że każdy może się domyślić. Po prostu dla wielu dziewczyn z prowincji biały człowiek jest przepustką do wolności jakiejś tam, do zwiedzenia świata, poszerzenia horyzontów, do jakiejś niezależności finansowej. Dlatego często właśnie To te związki, które są pomiędzy człowiekiem białym a dziewczyną z prowincji, mają największą różnicę wiekową. To znaczy mężczyźnie, który jest powiedzmy w moim wieku czy star- starszemu, po pięćdziesiątce, nawet po sześćdziesiątce, dużo łatwiej jest znaleźć dziewczynę dwudziestoparoletnią. Nie, nie, nie wdaję się tutaj w ocenę tego, tylko mówię o tym, jak jest, z prowincji, no bo te dziewczyny po prostu, jakby to powiedzieć, wezmą cokolwiek, że, <laughs> że tak się wypowiem. Tutaj przykładem jest moja koleżanka z Mindanao, która y, jest w związku z sześćdziesięcio, w tym momencie sześćdziesięciopięcioletnim mężczyzną z Australii, Polakiem, a nie będę tutaj mówił więcej szczegółów, tylko powiem tyle, że ona ma dwadzieścia trzy lata, w tym, przepraszam, ona ma teraz dwadzieścia pięć lat, on już sześćdziesiąt pięć, no i są w związku, a jak ja jej się pytałem, bo byliśmy dosyć blisko, że tak powiem, blisko na tyle, żeby rozmawiać o takich tematach, ja jej się zapytałem, słuchaj, ale jak to jest? Nie, nie. Zapytałem się jej wprost, nie, nie brzydzi cię to? Przecież ten gościu ma czterdzieści lat więcej niż ty, on by mógł być nawet już nie twoim tatą, twoim tatą to ja mógłbym być, ale on mógłby być twoim dziadkiem. No i ona powiedziała, nie, to nie jest tak. Ja myślę, że to dlatego, że się wstydzi powiedzieć prawdę całkowicie, ale wytłumaczyła mi to też w ten sposób, że ten gościu był pierwszym białym, który do niej przyleciał na wieś do Mindanao, który się zaangażował na tyle, żeby poznać jej rodzinę. Jedynym tak naprawdę, to już nawet nie chodzi, że pierwszym, tylko jedynym. Ona przez kilka lat gdzieś tam po portalach randkowych y, szukała sobie chłopaka. No i kilka lat później znalazła właśnie takiego sześćdziesięciopięcioletniego mężczyznę. W tym momencie jest w Australii, żyją sobie. Yy, ona twierdzi, że jest szczęśliwa. Ja nie wnikam. Opowiadam tylko prawdziwą historię. Yy, to jest jeden przykład. No i tak jak mówię, no dziewczyny z miast z karierą, one nie są jakoś tak super zainteresowane białym mężczyzną. Wiadomo, znajdą się jakieś tam przypadki, ale one mają swoje życie, one nie szukają zbawienia yy, i, i wolności finansowej. Oczywiście są również zainteresowane tą egzotyką, no bo my jesteśmy dla, dla nich egzotyczni, tak jak one dla nas. Tylko że jest to taki dużo mniejszy procent niż wśród dziewczyn z prowincji. Zmieniam co chwilę pozycję, żeby było ciekawiej, <laughs> dynamiczniej.
Słuchajcie, jeżeli jesteśmy już przy tematach portali randkowych, podam wam linki w ogóle, jeżeli jesteście zainteresowani, podam wam linki tych portali, które moim zdaniem są najlepsze, pod filmem będą, ale opowiem wam historię, na, na to też trzeba uważać, pewnego Polaka, który w przeciągu sześciu miesięcy wysłał swojej dziewczynie, której nigdy na oczy tak naprawdę nie widziała, poznał ją na portalu randkowym, około pięćdziesiąt tysięcy złotych. A to z tego powodu, że ona mu obiecała, że przyleci do Anglii, on mieszkał w Anglii i, i się z nim y, ohajta. No i to trwało około sześciu miesięcy. Ja się tą sprawą nawet zająłem, bo on gdzieś tam znalazł mnie kilka lat temu na internecie i, i odezwał się do mnie i pytał się, czy jest, co ja o tym myślę, czy jest możliwość, żeby odzyskać te pieniądze. To już po tym, jak ona przestała się do niego odzy- odzywać, więc wysłał mi wszystkie yy, potwierdzenia przesłania pieniędzy z Western Union, wysłał mi całą korespondencję, jaką yy, mieli ze sobą. No i ja powiedziałem, że spróbuję. Wtedy jeszcze nie za bardzo się w realiach filipińskich odnajdowałem, bo to były początki, więc poszedłem na komisariat policji na wyspie Siquijor, przedstawiłem im sprawę, przedstawiłem im dowody i pan policjant przyznał, że faktycznie jest to wykroczenie, jest to złamanie prawa, bo dziewczyna go zmanipulowała i oszukała. No i te dowody ja im pokazałem. No ale jak się sytuacja, że tak powiem, rozwinęła, pan policjant powiedział, słuchaj, my możemy się tą sprawą zająć, ale my będziemy musieli tam polecieć na wyspę Mindanao, bo to ta dziewczyna była również z wyspy Mindanao, i, i po prostu przeprowadzić dochodzenie. Ja na to, że okej, ale czy... Aha, co jeszcze powiedział? To jest punkt, jakby gwóźdź, gwóźdź programu. Ale żeby to zrobić, no to ten pan będzie musiał im to sfinansować, czyli zapewnić pieniądze na yy, wycieczkę, że tak powiem, tam, yy, przeloty, no i na pobyt. No a ja na to, że ale jak to? Przecież tam są yy, komisariaty policji i dlaczego nie, nie, nie możecie przesłać materiałów dowodowych tam yy, i niech zajmą się policjanci z tamtego regionu tą sprawą. On mówi, że nie, to tak nie działa, oni sprawę ja zgłaszam tutaj, więc oni by musieli lecieć. No i ja odczułem, że to jest yy, kolejna próba z teraz z innej mańki wyłudzenia pieniędzy i temu człowiekowi powiedziałem, że byłem na policji, ale moim zdaniem nie ma to absolutnie sensu, bo po prostu stracisz więcej pieniędzy i on wtedy odpuścił. Co nie zmienia faktu, że w przeciągu sześciu miesięcy pięćdziesiąt tysięcy jej wysłał. Ostatnia transza to była ta właśnie, po której przestała się do niego odzywać, około dwudziestu tysięcy na podróż do Manili, niby wyrobienie sobie wizy, paszportu i tak dalej. Także takie ostrzeżenie dla wszystkich chłopaków i panów, którzy gdzieś tam w postrzeganiu świata przez różowe okulary pod wpływem postrzegania świata przez różowe okulary y, chcieliby wysyłać pieniądze dziewczynom z Filipin czy w ogóle z Azji, no to tutaj takie ostrzeżenie. Moim zdaniem nie powinno się tego robić i dopóki nie pozna się dziewczyny osobiście, to nie powinno się wysyłać pieniędzy. <clears throat> Przepraszam, nie dlatego, nie mówię o tym dlatego, że jestem chytry, tylko mówię o tym dlatego, bo wiele dziewczyn to wykorzystuje i znam osobiście przypadki takie, gdzie dziewczyny po prostu naciągają, tak? A słyszałem historię w ogóle od koleżanki, że w dużych miastach to są y, takie y, gigantki, że tak powiem, które robią sobie zawody, która więcej wyciągnie od y, białych w danym miesiącu na portalach randkowych. I one mają na przykład po, po y, kilka kont różnych, nawet niektóre z różnymi zdjęciami. Wysyłają też zdjęcia roznegliżowane y, kolesiom za kasę. Y, no i, i co? I w ten sposób zarabiają i całkiem nieźle zarabiają co niektóre. Pół roku, pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ja tyle nie zarabiam. Ale żeby was to nie przeraziło, bo to jest y, tak zwany margines społeczny, tak? Oszuści, oszustki, w każdym kraju coś takiego istnieje. Ręka mi się trzęsie już od trzymania tej kamery. No i jest to margines społeczny i, i, i jest to mniejszość, ogromna mniejszość, więc yy, zwracam wam tylko uwagę, żebyście mieli tego świadomość. Większość moim zdaniem dziewczyn na portalach randkowych jest normalna, szuka normalnego chłopaka i, i można próbować tam znaleźć. No ja poznałem kilka yy, dziewczyn na takich portalach, między innymi Banana, moja ostatnia dziewczyna z Filipin, bo po Bananie miałem jeszcze dziewczynę z Indonezji, ale o tym opowiem wam zaraz. Właśnie poznałem ją na portalu randkowym. Ręka, muszę zmienić pozycję, boli, ból. Jak już znajdziemy sobie dziewczynę, która jest normalna, powiedzmy, normalna w sensie takim, że nie ma intencji złych, że jest szczera, to tutaj jest kolejny problem, różnice kulturowe. To jest duży problem, bo, bo to jest duży problem. <laughs> Ale rozwijając tą myśl, naprawdę te dziewczyny są inne, ci ludzie w ogóle są inni niż y, ludzie z Europy, powiedzmy z Polski. Y, podstawowe różnice są takie, że oni żyją bardzo w chwili obecnej, tu i teraz i nie za bardzo przejmują się tym, co będzie jutro, za tydzień, za miesiąc, rok. Nie mają za bardzo planów, ambicji. Ich największym marzeniem często to jest właśnie poznać białego kolesia, który no który i koniec, który co, no zapewni przyszłość, że tak powiem. I jak ja rozmawiałem z dziewczynami, Azjatkami na, na ten temat, no ale dobra, no a jakieś więcej, no największe marzenie, bo one często właśnie o tym mówią, największe marzenie to y, ślub z białym mężczyzną. Oczywiście ja mówię tutaj o tym y, takim y, drobnym ułamku, bo moim zdaniem te dziewczyny, które są zainteresowane białymi na Filipinach, w Azji w ogóle, to nie jest większość, to jest mniejszość.
No to właśnie, tak jak mówię, największe marzenie, ślub z białym, no ale dobra, i, i, i co dalej? No, no jakby, no ale co jeszcze, co dalej? No, no nie wiem, no nie chciałabyś, nie wiem, realizować siebie, jakiejś pasji, hobby, mieć cokolwiek. I dopiero wtedy zaczynają się nad tym zastanawiać, więc nie mają w sobie czegoś takiego. Więc tak jak mówię, one żyją z dnia na dzień, są bardzo dobrymi gospodyniami domowymi. To mogę powiedzieć o większości Azjatek. Bardzo dobrze zajmują się domem. No ale już nie zawsze jest o czym porozmawiać. Ciężko jest sobie znaleźć dziewczynę taką, która będzie miała duży, szeroki światopogląd i, i będzie można z nią porozmawiać na każdy temat, nawet jakieś tam filozoficzne czy cokolwiek. To są często dziewczyny proste, no ale to też wynika z tego, że jakby ich yy, środowisko, w którym się wychowują i, i, i żyją, obracają, jest dosyć ograniczone. Więc nie ma się co dziwić. Także nawet jak już sobie znajdziemy dziewczynę, która ma dobre intencje, która jest ładna, że tak powiem, <laughs> najważniejsze, najważniejsza rzecz, żeby dziewczyna była ładna. No faceci są wzrokowcami niestety. No to jeszcze, żeby miała kolejną cechę taką, że można z nią o wszystkim porozmawiać i tak zwane przysłowiowe konie kraść, to już nie jest takie proste i to jest często problem właśnie w, jakby jeśli chodzi o przetrwanie tych związków później. No bo wiadomo, na początku chemia, hormony, wszystko pięknie i w ogóle, ale przychodzi taki moment, że chciałoby się porozmawiać o czymś innym, no i tematy się kończą. Te dziewczyny są również bardzo zazdrosne. Zazdrość to jest jakaś taka ich cecha narodowa, yy, może nawet kontynentalna, bo nie mówię tutaj o samych Filipinach, ale do, do, do tego stopnia, że na przykład z moich doświadczeń, jak byłem mm, z pierwszą swoją dziewczyną, Journey, yy, to jeszcze jak prowadziłem guest house, przyjeżdża, przyjeżdżały do mnie również dziewczyny z Polski i ja gdzieś tam musiałem z nimi rozmawiać, chcąc nie chcąc, już pomijam, były fajne rozmowy, mniej fajne, fajni goście, mniej fajni, ale <laughs> Journey była zazdrosna o to, Banana również, że rozmawiam z, ze swoimi gośćmi, na przykład o to, że nie wiem, tłumaczę im drogę, jak dojechać na wodospady lub gdzieś tam. Ona była o takie rzeczy zazdrosna. Roz-, normalna rozmowa moja z dziewczynami, które były gośćmi mojego guest house'u na temat tego, jak się żyje na Filipinach, bla, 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 to dla niej już był powód do podejrzeń i do strachu. Także bardzo są zazdrosne, próbują trzymać na smyczy. No a jak y, doświadczeni Ludzie wiedzą, im bardziej próbuje się kogoś trzymać na smyczy, im bardziej próbuje się kogoś kontrolować, tym bardziej ta osoba będzie się chciała ze smyczy urwać i doświadczyć tego z życia pozasmyczowego. Więc jest to problem, duży problem. Mój związek z Bananą się właśnie przez to rozpadł, że ona próbowała kontrolować praktycznie każdy aspekt mojego życia. Do tego stopnia, że jak ja z nią rozmawiałem na temat tego, że chcę się zająć muzyką, to jest moje marzenie od już wielu lat, no i co się z tym wiąże, będę kręcił teledyski, w których będą występowały dziewczyny tancerki. Ona, ale jak tancerki? Zdziry? Ona była w ogóle, w ogóle ekstremalnym przypadkiem. No ale no, powiedziała, że jeżeli ja mam zamiar kręcić teledyski, w których będą występowała tancerki, występowały tancerki, dla niej to nie były tancerki, dla niej to były zdziry, zagrożenie, yy, szmaty, które no które co, pewnie będą chciały mm, jej, mnie odbić. No ona powiedziała jasno i wyraźnie, że jeżeli ja mam zamiar takie coś robić, to, to nie będziemy razem. Przy pierwszym teledysku się rozstaniemy. No, rozstaliśmy się zanim jeszcze zacząłem kręcić teledyski, ale właśnie między innymi dlatego, że ta jej zazdrość i kontrola były po prostu nie do przyjęcia. Także to są jakby takie negatywne aspekty yy, takich związków czy prób budowania związków. Yy, pozytywne aspekty są takie, jakby cechy tych dziewczyn są takie, no to jak, jak już mówiłem, yy, zajmowanie się domem bardzo dobrze yy, to robią. Są bardzo naturalne, nie ukrywają za bardzo yy, emocji, nie, nie, nie noszą za bardzo masek, aczkolwiek do tego momentu też trzeba dojść, bo wiele tych dziewczyn właśnie przez to, że są nieufne i przez to, że są takie zazdrosne i gdzieś tam y, boją się y, tego, że my je zostawimy, to one sobie taką furtkę bezpieczeństwa zostawiają, często właśnie na początku y, i piszą, pomimo tego, że już są w związku z nami na przykład, okej, ze mną, to, to piszą jeszcze z innymi facetami, bo są nieufne, myślą, że my dla zabawy i tak dalej. To miałem w przypadku Journey, to miałem w przypadku Banany, to miałem w przypadku jakichś tam paru innych przelotnych znajomości. No i to wychodziło nawet, ja już mieszkałem z Journey, to był chyba, nie wiem, czwarty miesiąc naszego bycia razem i okazało się, że ona cały czas y, utrzymuje kontakt z jakimś kolesiem, z którym pisała dłużej niż ze mną. Poznała się z nim powiedzmy dwa lata y, przed tym, jak poznała mnie, no tylko, że mnie poznała fizycznie, a jego nigdy nie poznała fizycznie, tylko przez jakiś portal randkowy i później pisali na, na Messengerze. No i ja po czterech miesiącach się dowiedziałem, że ona cały czas z nim pisze i później, jak to tłumaczyła, ona płakała w ogóle przy tej rozmowie. Ja wierzę, że tak może być faktycznie, że po prostu ona nie, nie była Nie pamiętam, czy to były już cztery miesiące, czy dwa miesiące naszego związku. Może to były dwa miesiące. Nie, nie chcę też właśnie tego tak wyolbrzymiać, że one nawet po takim długim czasie potrafią tak robić, aczkolwiek pewnie są takie przypadki. Ale myślę, że to nie jest takie ważne. Po, już mieszkaliśmy razem w każdym bądź razie. No i wyszło, że pisze z jakimś Amerykaninem. Płakała, przepraszała, że nie będzie i tłumaczyła to właśnie tym, że ona nie wiedziała, czy ja jestem na poważnie, czy nie na poważnie. No, no i wtedy prawie rozpadł się nasz, nasz związek, ale no usunęła go, zablokowała i, i, i byliśmy dalej. Hmm. Tak, także to jest taki też dosyć często spotykany, spotykany element. Będą jeszcze miały bufor bezpieczeństwa, którym jest inny obcokrajowiec lub nawet kilku, z którym będą pisać albo do momentu takiego, w którym całkowicie na sto procent nam zaufają, a to może nigdy się nie zdarzyć, albo do momentu właśnie takiego, że nie wiem, co się stanie i przestaną pisać. Kolejna fajna cecha Azjatek jest taka, że nie są tak wyemancypowane jak kobiety europejskie i amerykańskie, powiedzmy, no nieważne, polskie nawet. Moim zdaniem są bardziej naturalne, nie mają narzuconych programów yy, wynikających z przeglądania prasy kobiecej, czyli tego wszystkiego, co mówi kobietom w Polsce i na świecie yy, białym, że tak powiem, jakie mają być, co jest sexy, co nie jest sexy, co jest cool, co nie jest cool, jak być niezależną i tak dalej. Są dużo bardziej naturalne, bliżej tego takiego prawdziwego kobiecego rdzenia. Przez co, moim zdaniem, są dużo bardziej sexy i pociągające. No bo jednak to, co jest naturalne, jest fajniejsze, moim zdaniem. Kolejna rzecz to taka, że mają y, ogromne poczucie humoru. W ogóle y, tutaj akurat Filipińczycy, chociaż w całej Azji myślę jest tak, że... Ale skupmy się na Filipinach, bo jednak ten kraj jest najbardziej moim zdaniem roześmiany, więc to poczucie humoru i ta tak zwana beka jest non-stop. Także pod tym względem jest fajnie i śmiesznie. Pewnie zaobserwowaliście na moich filmach niektórych, jak się zachowują dziewczyny i to nie jest tak, że tylko się zachowują tak dwudziestoparoletnie dziewczyny, bo też trzydziestolatki się zachowują właśnie troszeczkę tak jak nastolatki w Polsce, co wiadomo, plusy i minusy, no ale gdzieś tam moim zdaniem to jest dużo bardziej na plus, że są dużo bardziej spontaniczne, yy, luźne, że tak powiem, większy luz jest, mniejsza spina. To jest ważne. No okej, wydaje mi się, że temat jest w miarę wyczerpany. Yy, mam nadzieję, że pomoże wam troszeczkę bardziej racjonalnie podejść do szukania sobie dziewczyny z Azji i budowania związku potencjalnego. No i co? Znam ludzi, którzy są szczęśliwie zakochani, yy, tworzą małżeńskie pary nawet.
Przykładem tutaj jest y, Rafał Baran y, z bloga i kanału na YouTube Szukając Przygody. Właśnie, przy okazji polecę wam jego kanał Szukając Przygody. Jest w związku małżeńskim z Filipinką, mają dziecko. Także jeżeli chcecie zobaczyć, on o, nagrywa o tym filmy, jeżeli chcecie zobaczyć jego perspektywę, to, to wpadajcie do niego na kanał. Zajawka będzie na, na tutaj zaraz na koniec, w sumie koniec, ta zajawka jego kanału tutaj będzie. Różowe okulary. Różowe okulary wa- warto mieć, ale też czasami warto jest spojrzeć na to wszystko zdrowo, rozsądkowo i no i uważać, bo oczekiwania versus rzeczywistość mogą zdziwić. Także panowie, chłopaki, trzymam za was kciuki. Peace and love. Zapomniałem powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, tym takim archetypie myślenia, że y, białas to bankomat, tak? Bo jest takie przekonanie wśród wielu mężczyzn, nie tylko mężczyzn, że tak jesteśmy postrzegani przez Azjatki i na pewno są takie przypadki, ale wszystkie trzy związki, te, o których wam mówiłem, moje, nie były zupełnie taki, takie, z ręką na sercu mogę wam to powiedzieć. No i większość Azjatek, które poznałem, również takie nie były. Także ja myślę, że w dużej mierze to zależy od tego, jakie osoby do, do swojego świata przyciągamy, a to, jakie osoby do swojego świata przyciągamy, zależy od tego, jak wibrujemy tak naprawdę i to, co podświadomie wysyłamy w kosmos. Więc jeżeli ktoś świadomie, nieświadomie ma takie przekonania, że wszystkie Azjatki lecą tylko i wyłącznie na kasę, no to najprawdopodobniej właśnie takie Azjatki będzie przyciągał.
Lecę grubo wprost na przypał. Lecę grubo wprost na przypał. Wieczne lato, palmy, morze, czas płynie powoli. Backpackersi, podróżnicy, zero stresu, brak kontroli. Uliczne jedzenie, świeży kokos zamiast coli. Pełnia życia versus korpo, wolny wybór, co kto woli. W końcu robię to, co kocham i polecam ci to samo. Sto prawdy, nic na pokaz i polecam ci to samo. Wjeżdżam tak jak koka w nocha.